Nazywam się Stanisław Mąderek. Przedstawiam parodię zwiastuna filmowego.
Imperium atakowa ziemia.
Shaka Zulu, Hakuna Matata.
Inwazja dowodzi wcielenia zła. Hrabia Mol. Złe Jedi. Tylko Jedi pokona Jedi. A jeden jest Jedi na ziemia. Pracuje w tajemnicach, istnieje w cieniach i ubiera czarno. Nazywa się...
Nazywam się Faktor.
Star Factor?
Słucham. Star Factor. Star Factor.
Dla koledzy Staszek.
Koledzy, powiedzcie żabie, że jutro zapłacę.
Jakiej żabie?
Czasem lubi tanio wygłupy. Lubi brawura. Ale on tylko mola pokonać może.
Kończ waść. Wstydu oszczędź.
Damy Staszek partnera.
Dostaniesz partnera.
Pracuję sam.
Nie tym razem.
Yo, man, ¿qué pasa?
Damy najszybsza statek.
Ale złom.
Co, nie podoba się mój sokół?
Ty jesteś sam solo?
Sam to skrót od Samantha. Aha.
To nasze najlepsze ludzie.
Shaka Zulu, Hakuna Matata.
Żaba porwał trapa.
Znam ten śmiech.
Staszek szybki jest.
Szybki jesteś.
Stop, stop, nie ten ujęcie! Staszek szybki jest. Sprzyja niemu szczęście.
Ścigają nas. Już nie.
On zniszczy imperator.
Hakuna Matata.
Życie to nie film.
Staszek jest najlepszy.
Nie bardzo, to ujęcie będzie trwało dwie sekundy. To muszę sobie wycyrklować trochę. <laughs> Mówiłem, że nie prawie.
Ta? Ja tu się w dziurę patrzę.
Patrzę się na ciebie.
To taki miałem rozkaz.
Spojrzałam na...
Ty jesteś sam solo? <laughs> Jakbym był rozczarowany.
Ech. Co, nie podoba się mój... Wiedziałam, jakbyś nie mówił, to bym się nie pomyliła.
No starczy, starczy.